Mała ciekawostka z dnia e, codzienności naszej, naszej firmy. E, zgadnijcie, od czego to jest e, silnik. Mała podpowiedź, jest to brytyjski wynalazek. Range Rover Sport. dwa tysiące jedenasty rok. W tym przypadku jest pokazane czarno na białym dowód, co może spowodować niewłaściwa obsługa danego samochodu, silnika, jeżeli ktoś do końca nie wie, co robi. Ten silnik możemy tutaj sobie zobaczyć, została uszkodzona turbina, zaciągnęła olej, a silnik po prostu się zatarł. Na pewno ta turbina dawała nam znak, sygnał dużo wcześniej i mogliśmy reagować, zanim doszłoby do tak ogromnej naprawy. Za nami jest typowe rozszczepienie Range Rovera Sporta do dwa tysiące czternastego roku. Wygląda to niesamowicie. Na dzień dzisiejszy wyciągamy, regenerujemy, wkładamy, testujemy i oddajemy samochód z gwarancją. Mazurek Premium Service, żadnej pracy się nie boi. Macie problem, przyjeżdżajcie. Starsze, nowsze, zapraszamy. Mazurek Premium Service.